Aby nie stać się otyłym, żółtobrzuchym chojrakiem, musisz spać po ciemku. No tak, niełatwo jest usnąć, gdy ma się wrażenie, że w pokoju jest ktoś jeszcze. Może to tylko twoja wyobraźnia? A może nie. Pojawiają się halucynacje optyczne i słuchowe. Pierwszym, który ustanowił rekord świata w bezsenności, był siedemnastoletni Randy Gardner, który nie spał przez jedenaście dni. Później jednak rekord ten pobił Robert McDonald, nie śpiąc przez dziewiętnaście dni, ale przedstawiciele Księgi Guinnessa tego nie potwierdzili. A przeprowadzanie tego typu eksperymentów na sobie jest dość niebezpieczne dla zdrowia. Zostałeś sam, Arnie, stary druhu. Przypomina mi się legenda o radzieckich naukowcach. Umieścili pięć osób w pokojach na piętnaście dni z gazem stymulującym, który nie pozwalał im zasnąć. I przestań pisać do Suzy. I tak ci nie odpiszę. No coś ty, nie wierzę. W końcu się spotkacie? <laughs> Haha, co za odludek. Jesteś poważnie przebity, kolego. Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że depresja dotyka trzystu milionów ludzi na całym świecie. To około czterech procent światowej populacji. Depresja występuje z powodu niedoboru neuroprzekaźników w mózgu, serotoniny, noradrenaliny i dopaminy. Bez tych naturalnych chemikaliów ulubione czynności przestają być przyjemne, a kolory stają się szare. A wszystko to może skończyć się bardzo tragicznie, więc po prostu nie rób nic głupiego, Arnie. Arnold, masz miliony fanów na YouTube. Po co ci to? O, chodź do mnie, kolego. Mocno cię uściskam. Możesz wreszcie odpocząć, Arnie. Przynajmniej w twoich halucynacjach. Witaj w dwa tysiące setnym roku. Patrz, soczewki tej dziewczyny łączą się z internetem. Może dowiedzieć się o tobie wszystkiego w kilka sekund. Tu skończyłbyś jako wieczny prawiczek. Wskakuj! Ta winda kosmiczna wzniesie cię trzydzieści pięć tysięcy kilometrów nad poziomem morza prosto do wielkiego pierścienia zmieniającego energię obrotu Ziemi w elektryczność. Na prawo masz sklep z częściami ciała. Chodźmy poszukać czegoś, by zastąpić ten twój nieszczęsny palec. Ten lekarz jest w stanie odtworzyć cały organizm z samego genomu, więc zoo są tu pełne dinozaurów, ptaków dodo, a nawet neandertalczyków. Naprawdę chcesz je ratować, Arnoldzie? Jedynym rozwiązaniem jest wysłać dinozaury do przeszłości, czyli ich idealnego świata. Czas się pożegnać, Arnie. Przynajmniej wiesz, że tam będzie im lepiej.
Od ogona wyładowanie elektryczne o wartości setek tysięcy amperów rozciąga się do chmur i od dzioba do ziemi. Piorun może rozbić przednią szybę i wyłączyć całą elektronikę na pokładzie. Trzymaj się, Arnold. Lądowanie będzie gorsze niż zarost na tyłku twojej cioci. O Boże, Arnold, pewnie zobaczysz ją ostatni raz na swoim pogrzebie. Ponad pięć tysięcy pojedynczych pasm włosów jest tu przechowywanych jako dowód. Są tu nawet akta spraw Charlie'ego Chaplina i Johna Lennona. Musimy znaleźć sprawę twojej ciotki, żeby dostać zezwolenie na podsłuch. Teraz będziemy szpiegować twoją ciotkę jak Pablo Escobara. A według najnowszych wieści właśnie zamówiła pizzę. Arnold, to twoja szansa. Możesz działać pod przykrywką. Dla bezpieczeństwa założysz ukryty mikrofon, a twoim zadaniem będzie niepostrzeżenie ukryć podsłuch w jej biurze. Już czas. Do roboty, Arnold! Wszystko w twoich rękach. To naprawdę ważne, abyś zachowywał się naturalnie. Ajajajajaj. Niezły dzwonek do drzwi. Arnie, wchodźże do jej domu. To twoja szansa. Dawaj. Dalej, Arnie, to twoja misja. Idź i ukryj podsłuch w jej biurze. Świetnie. Teraz powoli i ostrożnie podejdź bliżej. Ups. Chyba mamy kłopoty, Arnold. A... Szybko! Wymyśl coś! O nie. Arnold, wynoś się! Uciekaj, zanim będzie za późno! Eee, jest bardziej niebezpieczna niż myślałem. Arnie, trzymaj się. Ktoś na pewno cię uratuje. O, o, to już koniec, stary. Zabiję cię w mgnieniu oka. Arnold, przyszedłeś przeprosić? To kochane. Jaki ty uprzejmy. Ale twoja ciotka ma inny pomysł. <laughs> Niezła ironia. sto dziewięćdziesiąt pięć krajów opublikowało twoje zdjęcie we wszystkich możliwych mediach. Znajdujesz się we wszystkich policyjnych bazach danych i nie tylko policja, ale także wszystkie najlepsze jednostki sił specjalnych na świecie depczą ci po piętach. M I sześć, brytyjski wywiad działający przez całą dobę od stu lat.
I S I, Międzyresortowa Agencja Wywiadowcza Pakistanu, z największą rezydencją na świecie, dziesięć tysięcy agentów. C I A, uważaj Arnie, oni torturują ludzi. Kanadyjski wywiad z budżetem ponad pięćset siedem milionów dolarów na searching. Naprawdę wydaje ci się, że zdołasz się przed nimi wszystkimi ukryć? Jesteś na każdym smartfonie w mediach społecznościowych. Stałeś się bardziej popularny niż Greta Thunberg. Jestem pewien, że ci teraz zazdrości. W końcu możesz naprawdę pomóc ocalić ludzkość. Po prostu daj im swoją krew, aż do ostatniej kropli. Elitarne siły specjalne ze wszystkich krajów już nadchodzą. U S Navy Seals, francuska żandarmeria narodowa, chińskie lamparty śnieżne. Ale oczywiście nawet przypadkowy uczeń mógłby cię złapać. Wielki brat patrzy. W samym Nowym Jorku jest około dwudziestu tysięcy kamer monitoringu. Robią zdjęcia. Porównują odległości między głównymi rysami twarzy, nosem, oczami, ustami. Dane są konwertowane na osobisty kod numeryczny, odcisk twarzy i weryfikowane w bazie danych. Ponadto w Darknecie każdy może kupić bazy danych nagrań z kamer wideo kawiarni, szpitali, centrów handlowych, nawet z okolicy głównej siedziby F B I. Oznacza to, że mogą dowiedzieć się, gdzie byłeś zaledwie pięć minut temu. Łap! Te okulary z wbudowanymi diodami podczerwieni pomogą ci ukryć twarz przed kamerami. Dla nich twoja twarz będzie wyglądać jak świecący martwy punkt. Poczekaj chwilę, zapomniałeś baterii. To nie wystarczy, potrzebujesz przebrania. Zjedzenie tylu pączków nie było dobrym pomysłem. Spowodowały nadmierne gromadzenie się gazów. Uwolnić wiatry! Dobrze wyglądasz, ale psy tropiące znajdą cię po zapachu kwasu masłowego, nieprzyjemnego zapachu twojego potu. Wystarczy gram potu, aby pies poczuł zapach z dachu tego dziesięciopiętrowego budynku. Lub na głębokości czterech i pół metra pod ziemią. W samych Stanach Zjednoczonych jest prawie siedem milionów dronów. Przestań się miotać i weź tę specjalną broń przeciwko dronom. Ten gnat wystrzeliwuje szeroki strumień emisji elektromagnetycznej, więc nie musisz celować. Wystarczy, że strumień zakłóceń znajduje się w pobliżu drona, a wtedy straci kontakt z bazą i utraci kontrolę. Co ty narobiłeś? Wmieszaj się w tłum, muszczku! Cóż, musisz się pocałować. Jakieś ostatnie życzenia, Arnold?
Znowu spałeś z keczupem? A, cykl menstruacyjny. Czekaj, czemu ty masz, kurde, okres? Arnold, okazuje się, że jesteś interpłciowy. dwa procent ludzi na świecie zauważa podczas dojrzewania zmiany w swoich genitaliach. Zmieniają kij bilardowy na łunę i na odwrót, że tak powiem. Teraz rozumiem, czemu nikt ci nigdy nie pokazał tego albumu. Jakiej ty jesteś płci, Arnold? Płeć określa się na trzy sposoby. Pierwszy to przewaga pewnych hormonów w organizmie. Estrogen u dziewczyn, a testosteron u chłopaków. Drugi sposób to genetyka. Jeśli jesteś facetem, to masz chromosomy X Y, jeśli dziewczyną, to X X. A trzeci to płeć, czyli twoja tożsamość. Płeć nie jest czymś wrodzonym, a nabywanym w ciągu życia. O, teraz idziesz na zakupy? Twój wewnętrzny stan jest taki sam jak zewnętrzny, ale twój zły gust się nie zmienia. Twoje życie drastycznie się zmieni. Możesz być facetem, który zajdzie w ciążę. Tak jak w przypadku pary z Oregonu, Tristana i Beef. Swoją drogą pierwszy facet, który zaszedł w ciążę, też był z Oregonu. Oregon, halo, co wy wyprawiacie? Wow, Suzy spędza z tobą czas. Arnold, masz szczęście, ale pamiętaj, że wyglądasz jak dziewczyna, ale zachowujesz się jak typowy facet. Super! Twoje marzenie w końcu się spełniło. Ty i Suzy nareszcie razem. Ups, mamy gości i jeden z nich ci się przygląda. Arnold! O, aha! A, fałszywy alarm. Jednak nie ma się co przejmować. Ale Suzy patrzy na ciebie nieco podejrzliwie. Czy ona... Ach, nieważne jest to, jak wyglądasz, a to, co czujesz w środku. Więc nie dzielmy się na męskich i kobiecych, czy różowych i niebieskich. Miłość jest dla każdego. No i wygląda na to, że postanowił zaczerpnąć świeżego powietrza. Dokąd tym razem, przyjacielu? Muzea Austrii, naprawdę? Aha, rozumiem, co cię przyciągnęło. Ale jest mały problem, kolego. Nie lecisz do Austrii, ale do Australii! Kupując bilety przez smartfon, powinieneś być bardziej ostrożny, Arnie. Witaj w Australii! Arnold, uważaj na swoje palce. Zamiast nudnych muzeów będziemy odkrywać niebezpieczną australijską przyrodę. Za uroczą nazwą Gympie Gympie kryje się najbardziej śmiertelna roślina. Stań obok niej, a będziesz kichać krwią! Dotknij jej, a dostaniesz oparzenia na miesiąc. Ma truciznę, na którą nie ma odtrutki.
I doświadczysz tego wszystkiego, chyba że jesteś kangurem rdzawo-ceglastym, gatunkiem kangura odpornym na tę truciznę. Arnold, luzik, to prawdziwa ekoturystyka. Dookoła jest wystarczająco roślin, żeby zbudować sobie porządne schronienie. A jeśli będziesz miał szczęście, śniadanie będzie wliczone w cenę pokoju. Jagody najgroźniejszej rośliny Gympie Gympie są jadalne, ale żeby spróbować, będziesz potrzebował skafandra okrywającego całe ciało, długiego kija do strącania owoców i będziesz musiał obejrzeć każdą jagodę mającą zaledwie dwa milimetry pod kątem obecności parzących włosków. Te włoski mogą pozostać w skórze do roku, uwalniając toksyczny koktajl za każdym razem, gdy bierzesz prysznic. Le. Arnold, rozumiem twoją chęć ochłodzenia się po oparzeniach, ale to naprawdę może nie być najlepszy pomysł. Poczujesz ulgę na krótki czas, ale ocean w Australii jest równie niebezpieczny jak i dżungla. Jaskrawa i pozornie atrakcyjna osa morska ma tyle jadu, że zaledwie jeden miligram może zabić sześćdziesiąt osób. Poparzenie przez tę meduzę jest jak wygrana na loterii, ponieważ średnio odnotowuje się tylko jedno poparzenie rocznie. Arnold, po tej szalonej przygodzie myślę, że naprawdę potrzebujesz leczenia. I w końcu zmierzasz do Austrii! Ale to nie będzie zwiedzanie muzeów, ale szpit. Arnold, czy ty zacząłeś prowadzić zdrowy tryb życia? Poznaj Arnolda. Ubieraj się, Arni, bo z takim ciałkiem możemy stracić całą naszą kobiecą widownię. Szukasz podobieństw między sobą a Schwarzeneggerem? Przynajmniej imię macie to samo. Będziesz musiał zacząć ćwiczyć, jeśli chcesz mieć takie ciało jak on. Zrezygnuj też ze swojej codziennej diety. Chyba że masz inny pomysł. Arnold, poważnie? Sterydy? Po pierwsze, to nielegalne, a po drugie, powtarzam, to nielegalne! Mięśnie składające się ze związków białkowych tworzą się dzięki mikrorozdarciom, które odbudowują się w ciągu kilku dni i sprawiają, że mięśnie są silniejsze i większe. Sterydy to substancje, które po dostaniu się do organizmu przekształcają się w hormony, które podwajają proces regeneracji, a jednocześnie drastycznie zwiększają objętość mięśni. Po zażyciu tak dużej ilości testosteronu w organizmie zaczynają zachodzić nieodwracalne procesy. Pojawi się trądzik, zmniejszy się wielkość jąder i pojawi się nieuzasadniona agresja. Chociaż będę wiedział, co i dlaczego ją spowodowało. Luzik, Arnold, przynajmniej coś innego ci się powiększy. Ten pseudozabieg jest idealny dla ludzi tak leniwych jak ty. W rzeczywistości stosowanie sterydów oznacza, że nie musisz nawet ćwiczyć, aby przybierać na wadze. Oczywiście spożywanie tak dużej ilości testosteronu zwiększy twoje libido. Niemal natychmiast zaczniesz żądać więcej uwagi fizycznej. Ej, Arnold, no daj spokój, no to już przesada. O, wstawiłeś swoje zdjęcie na apkę randkową?
Gratulacje, ktoś cię polubił. Sądząc po jej zdjęciach, macie ze sobą wiele wspólnego. Jak chcesz ją zaskoczyć na pierwszej randce? Super, Arnold, jesteście dla siebie stworzeni. Dzień dobry, Arnold. Widzę, że nie obudziłeś się sam. Co? Boisz się, Arnoldzie? Zapomniałem ci powiedzieć, że testosteron wpływa na kobiety w a, specyficzny sposób. Pojawia im się zarost na twarzy, jak u mężczyzn, a ich głos staje się głębszy i bardziej szorstki. Nie pędź tak, to niebezpieczne. Twoje serce nie jest już w tak dobrej kondycji. Teraz nie trudno o zawał.